O tym?
To jest, to, to był pewien, pewien eksper, eksp, eksperyment, tak, znaczy on w zasadzie, żeby oddał to kierowanie innym, żeby to też jemu niezręcznie i, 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 i nie ma dystansu.
No to twój syn tym zawiaduje.
I powstała gra miejska. To jest pewien, no, pewna forma, która rzeczywiście no, w naszych czasach się bardzo, bardzo rozwinęła. One dotyczą różnych tematów, różnych kwestii. I tutaj była gra miejska poświęcona tym tekstom. Było to chodzenie za... Ja nie wszystko śledziłem, dlatego że ja miałem być niespodzianką w ostatnim punkcie i tak też było. Natomiast to, co się działo jeszcze wokół tego, bo był nakręcony film taki świetny, bo to jest też pytanie, jak nakręcić film o poezji. To, to też jest i to się chyba udało. No i potem były rozmaite zadania, rozmaite spotkania z tekstami, z fragmentami tekstów czasami. I ja myślę, że to jest też um, coś takiego, że ja na przykład absolutnie nie mam nic przeciwko temu, że ona się, jakby powiedzieć, fragmentaryzuje ta poezja, że są, nie wiem, że gdzieś z kilku głośników dobiegają fragmenty rozmaitych tekstów, to mnie to absolutnie nie przeszkadza, bo to jest pewien, pewien taki kosmos się tworzy.
E, jeden z krytyków, już nie pamiętam kto, ale zauważył słusznie zresztą, że masz skłonność do pisania takich epigramatów, które właśnie może w takiej sytuacji się sprawdzają. Jak?
Tak, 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 tak. One się, bo ja mógłbym w zasadzie nieźle zarobić na poezji, bo co by się może zdarzyć, bo mianowicie jeszcze, jeszcze miałem ten mój, kiedy miałem ten mój jubileusz, to jeszcze zrobiono coś takiego z, z moich tekstów napisy na koszulkach. Tego było niedużo, tak, ale tylko te napisy, ludzie trochę chodzili w tych napisach i to się, i to się podobało. Znaczy te, te cytaty jakoś do ludzi trafiały. I to, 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 to ty kiedyś powiedziałeś, że można by było to też w ten, wrzucić gdzieś w in...
No właśnie, to na, na, na kopy, na pęczki, a wszystkie inteligentne i w przeciwieństwie do e, aforyzmów, e, które są o takimi ładnie opakowanymi banałami, one nie są banalne.
Ale nie, one...
Właśnie na tym rzecz polega, że ża- żaden z nich nie jest banalny.
Ale to jest w ogóle, to, to jest tak, że To jest pytanie o granice i to jest bardzo trudne między aforyzmem, aforyzmem i wierszem krótkim, a potem wierszem krótkim i wierszem długim. Znaczy dla mnie, dla mnie niesłychanie ważny jest oczywiście Lec, u którego to wszystko właśnie występuje. To znaczy jest aforyzm jako taki, który czyta się jakby jak wiersz, później on się, czasami ten aforyzm się zgęszcza w krótki wiersz, a potem te krótkie wiersze łączą się w takie długie poematy.
No i, i, i tam zawsze jest e, taka spinka, która powoduje, że nagle, jak w dobrym filmie, następuje taki przełom, że nagle znajduję się w innym świecie, prawda?
Tak.
To, to było u Leca. Ale słuchaj, przeczytaj wiersz pod tytułem Ucieczka. To jest na, nawiązanie do tego, cośmy właśnie mówili do tej pory.
Ucieczka. Jastrząb wzleciał, unosząc sidła, i lis zbiegł, ciągnąc paści, i mnie, com je zastawił. Dom, obejście i wieś, cały kręty świat ucieka. A dokąd? Wskazuję. Tam. Wskazujący odrywa się od podniesionej ręki.
Tak, czyli pięć, sześć epigramatów. <clears throat> Właśnie to są twoje wiersze. Jest sporo takich ludzi, którzy próbują pisać wiersze, co linijka, to co jakieś zaskoczenie, ale im to niestety nie wychodzi, bo się bełkot z tego robi, prawda? A y, u ciebie jakieś światy. Czy mógłbyś powiedzieć, jaka ta, zwłaszcza w tym tomie Pustosz, który jest mi bardzo bliski, <clears throat> jest jakaś linia przewodnia, taki opis świata, ale który już nie pojawia się ani wcześniej, ani później. Sposób spojrzenia na świat jako um, materia utkana ze snu, z jawy i, i z twojego filtra.
Nie mam pojęcia.
Nie, aha, nie, czyli nie planowałeś po prostu tego, tak?
Nie, nie, rzeczywiście. Nie.
To chcesz powiedzieć.
Być może, plan, być może planowałem, ale było to z trzynaście lat temu. I, no i to się zatarło. Znaczy, ja zatarłem te...
Nie zatarło się, bo to jest dominujący fragment tej książki.
No to dobrze, nie, to dobrze, bo ja też z tego pustosza niewiele wyrzuciłem, ale rzecz w tym, że te ślady łączenia rozmaitych planów, tego, ja zacieram e, I, i szczęśliwie o nich zapominam. Bo, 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 to, bo, to jest, bo to jest jakby już zamknięte, to jest gotowe. Ja trochę do tego wróciłem, porządkując to i szykując to, do, ale już się nad tymi szczegółami nie zastanawiałem, bo to, to byłoby nie, nie, znaczy było, było po prostu kompletnie niepotrzebne.
No,
A na przykład ja nie zostawiam żadnych wcześniejszych wersji.
no ale przyznasz,
Wszystko idzie, wszystko idzie do, idzie do kosza. Tak.
dla mnie zawsze jest z lekka podejrzane, nie zawsze to jest słuszne to podejrzenie, ale jest podejrzane, jeżeli autor uczy się swoich wierszy na pamięć, potrafi w każdym razie mówić z pamięci całe fragmenty swojej twórczości, <clears throat> to z tego można wysnuć taki wniosek, że on po prostu nie rozwija się, zatrzyma. Jak to jest u ciebie?
No to ja się, ja nie, ja nie pamiętam tych tekstów. Musiałem się jednego krótkiego, takiego krótkiego nauczyć, a pamiętam cudze wiersze. Ale takiego krótkiego musiałem się nauczyć do tego filmu, bo oni mnie kręcili, bo żeby nie pomylić się. Tak, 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 tak. No, a ponieważ trzeba było te duble, więc już po prostu pot ściekał. Ja myślę, że tak, że to jest z, na przykład rosyjski, rosyjscy poeci znają
Ale to jest w ich kulturze.
często recytują, inna, inna, inna sztuka, tak.
O, tak.
Natomiast tutaj jest, jest jeszcze jeden problem, że te, tak, tak mi się zdaje i tak wypróbowałem jakby na rozmaitych spotkaniach, czytając teksty, że są teksty, które się nadają do głośnego przeczytania.
Wybiór.